I talk how I talk when I talk, cause I've been there. I walk how I walk when I walk, cause I've been there. On your own, sleeping in the park, yeah, I've been there. How we really gonna survive? Let us begin there. I talk how I talk when I talk, cause I've been there. I walk how I walk when I walk, cause I
zero, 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 zero hifi dwa tysiące dziewięć Mixtape.
To jeden wielki podstęp, niewidoczna dłoń systemu. Powodem są pieniądze, które ogarnę po swojemu. Nie odpadnę w przedbiegu, wezmę swoje, mam głowę wśród pierdolonych fanatyków złotych monet. Rząd kłamie ziomek, to niewidoczne dłonie, ich bogiem jest złoto, narkotyki i olej. Puste teorie, szklane pokoje, kontra dzielnice biedy, nikomu niepotrzebne potrzeby. Cudze problemy w telewizorach, żebyś tylko miał się czym przejmować. To wszystko, ułożony świat tak myślą, pozory mylą, oni go powoli sami niszczą. To dzieje się za szybko, nie mogą nic zrobić. Ograniczamy się sami z rozwojem technologii. Bracia i siostry, mamy tego dość, pora z tym skończyć. Ja już wybrałem swoją broń.
dwa tysiące dziewięć.
Dotyka ręka niesprawiedliwości.